Zastanawiam się, jakie mieliście metody, żeby się ukrywać, bo nie mogliście powiedzieć o tym, że jesteście razem i chyba to wymagało trochę takiej gimnastyki.
To jest mega ciężkie.
Znaczy może y, ciężkie to było pod względem na przykład, gdy chcieliśmy, nie wiem, jakiekolwiek zdjęcie dodać sobie gdzieś, nie wiem, na Instagrama na przykład i trzeba było kombinować z wszystkich stron po prostu, żeby nie było widać czegoś na zdjęciu, czy obrączka jest, czy kogoś nie widać, czy nie widać jakichś rzeczy od Oliwii na tym zdjęciu.
Mm? Mm?
No po prostu to było takie najgorsze, bo trochę powiem szczerze, też kwarantanna nam pomogła teraz sporo przez ostatnich takich kilka miesięcy, no bo w zasadzie od trzech miesięcy to nie musieliśmy wyjść z domu, więc, więc problem był załatwiony, ale jak, jakoś daliśmy radę, no.
No. Nie musieliśmy wychodzić z domu. <laughs>
A staraliście się nie chodzić razem?
No, ale było ciężko.
Na przykład na zakupy albo do restauracji?
Znaczy nie, nie, na pewno się nie kierowaliśmy tym, szczerze powiedziawszy, no to jest normalne życie teraz, to żeby program był programem, no ale to, to,
Nie.
Mm?
to trzeba żyć normalnie i to, że ktoś nas gdzieś zobaczył razem, no to
Ale teraz tak na luzie mówisz, a pierwsze nasze zetknięcie takie z osobą, która nas rozpoznała, to oboje nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić. Czy się przyznać, że to my, czy uciekać i udawać, <laughs> że tak, tak, to my, ale i uciekać, czy, czy się nie przyznawać, że to my. Nie wiedzieliśmy, jak zareagować w sumie.
A jak, gdzie ktoś was złapał? W jakiej sytuacji?
W Żabce.
zawsze tak, tak. To do, dosyć niedawno, na, na, nawet szczerze powiedziawszy, że, że tak.
I co wy na to?
Pani, mieliśmy maseczki na sobie, no i tak pani patrzy na nas, nie wie, czy to my, czy nie my.
Mm?
I o, państwo z programu.
No, była, była gruba rozkmina, nie? I tak pierwsza taka konsternacja, nie, nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić, czy się przyznawać, no ale przyznaliśmy się w końcu, że to my. <laughs>
Czyli pani już wcześniej wiedziała, że jesteście razem?
W końcu nic złego nie zrobiliśmy.
Słucham?
Pani już wiedziała, że jesteście razem?
Tak, no poznała,
Znaczy, no poznałem.
Popsuliście jej trochę program, trochę
Tak,
poznała po
finał.
zdradziliśmy zakończenie, tak.
programie, tak. No była niepocieszona, mówi, że kurczę, zespoilerowaliście mi. E, Przeprosiliśmy grzecznie i zapłaciliśmy za zakupy i wyszliśmy. <laughs>